Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. Superman! Prawdziwa historia.
Ała. Ała, ała, ale boli.
Janusz był zwykłym szarym Januszem. Nie potrafił się odnaleźć w tym świecie. Tak jak i wy, chodził do szóstego liceum ogólnokształcącego. Miał blond włosy, sweter i był duży. Lubił czapki. Czarne czapki. Niestety był pomiatany przez innych uczniów. Rzucali w niego butami.
Oj, au, oj, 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 nie, nie, tylko nie buty.
Bardzo go to bolało.
No ała, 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 nie lubię butów bardzo.
Bo, no bardzo go to bolało.
Ała, ała.
Buty. Tup, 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 tup. Trzeba przyznać, że Janusz był nie do końca taki zwykły. Skrywał swój mroczny sekret. Bardzo mroczny sekret. Pff. Te ziomek, te ja, te... <laughs> Masz to tej drzwi.
Ej, <laughs> tam siedzi ten <laughs> Jan.
Ciekawe, czy robi kupę.
Ej, otwiermy mu.
Otwiermy drzwi. A sra!
Ale wiksa.
Wiksa, dobra, idziemy. Sra, sra, mówiłem. Superman! Tup, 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 tup. Superman chciał, żeby świat był lepszy. Chciał poprawić dosłownie wszystko.
Puk, puk. Panie Marianie, zmarzę panu tablicę, pomogę panu.
Dziękuję, że mi pomagasz. Sam nie zmazałbym się tak świetnie tablicy jak ty.
Uuu, brawo, Supermanie!
Jesteś, jesteś wspaniały, Supermanie.
Puk, puk. Ale ta podłoga brudna, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Oj, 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 oj.
Dziękuję. Leć z Bogiem, Supermanie.
Just play it!
You
Feel it! You've got it!
Explosion!
O, podleję kwiatki. Ej, kurczę, tu nie ma kwiatków. Idę dalej. Just play it!
You
Feel it! You've got it!
Explosion!
Ale ta gąbka sucha, namoczę ją pan dla pani.
Dziękuję, Supermanie. Sama bym nie zmoczyła.
Jednak Superman musiał czasami sprawiać pozory. Musiał przebrać się w zwykłego szarego Janusza. Robił to naprawdę szybko. Będąc sobą znowu nim pomiatano. Rzucano w niego butami, adidasami i nie adidasami, Nike'ami, skórzanymi, no naprawdę wszystkim w niego rzucano. Mm. Widząc jak ten przys... ład... prawie ładny młodzieniec idzie ulicą i jest pomiatany przez wszystkich, naprawdę było mi smutno. Jak można tak traktować człowieka? Każdy patrzył na niego pogardliwie. On nie mógł nawet wejść do sklepu, bo od razu był atakowany. To było naprawdę straszne. Idąc w centrum handlowym, Superman usłyszał głos.
Pomocy! Supermanie, pomocy!
Superman bardzo, bardzo szybko zerwał się do pomocy i postanowił pomóc owej kobiecie.
Mm, mm. O, Zdejmuj się. Sweterek. Ej, zejdź. O. O. Ale mam tyłek. O. I do góry, i do góry, i... O. Kurka, o, już.
Superman!
Wybierz Tom! Tom!
Okej, wybiorę tą.
Superman po wypełnieniu swoich codziennych obowiązków wraca do szkoły, by być zwykłym szarym Januszem.
Superman!
Superman!